Witam widza serdecznie, z tej strony Jupiter. Kolejny odcineczek z Margonem, z pięknej gry dynamicznej MMORPG, gdzie zaczniemy sobie od świętego braciszka tutaj w czteroosobowej drużynce, gdzie są dwie profesje magiczne, dwóch magów, woj i łowca. Zobaczmy, co tu będzie klepane. Buty są zaklepane, także sadek, a my mamy dwie pary unikatowych rękawic, także dorzucamy sobie tutaj do unikatów i heroików do całej kolekcji. Lecimy sobie do Tuni, sprzedać śmieci, które mamy. No i polecimy sobie za czarującą Atalią, moi drodzy widzowie. No i tak to właśnie się prezentuje, widzowie. Ostatnie dni były dość ubogie, jeśli chodzi o moją grę w Margonem. Dlatego też nie było odcinków, ale też nie było odcinków dlatego, że nie było czego nagrywać. Dzisiaj ruszył, można powiedzieć, evencik, taki bardziej mini evencik, ale nazwany jako event i się to nazywa chyba Złote Zbiory, czy jakoś tak. Zaraz wam widzowie powiem, odpalmy sobie Święto Plonów, przepraszam, Święto Plonów, to się nazywa Święto Plonów. No i jest to evencik polegający na tym, już wam w sumie nawet bardziej to przybliżę. No mamy te kukiełki, tak, kolosów. Kolosi dający neutralne itemki, w sensie dający taki na przykład hełm bez statystyk. Jeśli byłby to heroiczny, no to liczy 2 razy albo 3 razy, tam bo daje chyba 200% heroicznej wartości do hełmów, tak? Czyli jak ja bym miał tutaj właśnie ten hełmik na 300, tak? To tutaj dostaję 7200, to za tamten bym dostał 14400, tak? Mniej więcej tak to się przeliczało. Spoko evencik, tym bardziej teraz, gdzie mam no troszkę tego do poulepszania, drodzy widzowie, troszkę tego jest. Lognijmy sobie na szybciutko po E2. Lognijmy sobie na szybciutko, bo jestem tu porozstawiany na kilku E2. Oczywiście z nadzieją, że coś nam odda. Jeden widz pytał: Jupiter, jak tam ci idzie na Władku? No, tak jak widzicie, cały czas tu stoję. Bicie jest już sporo. <laughs> Powiem tylko tak. Jak ktoś myślał, że będzie szło dobrze, to nie. To jest kompletnie na odwrót. Jest tragedia po prostu. Ten Władek nic nie oddaje.
Nie będę zdradzał konkretnej ilości bić jeszcze. Zdradzę ją dopiero jak już zdobędę ten przedmiot legendarny, gdy już będzie odcinek z kolekcjonerki, ale powiem tylko tyle, że próg 2000 już jest przekroczony, tak? A ile dokładnie? Czy jest to 2100, czy 200, czy 500, czy 800, czy 3000, to Wam póki co nie zdradzę, ale powiem tak, że troszkę zaczyna mnie już denerwować ta elita druga. No nic. Łyczek herbatki. No i tak, tak jak powiedziałem przed chwilą, niestety, ostatnimi czasy w gierce po prostu ja osobiście nie miałem za wiele do roboty. Tyle co tam jakieś, no właśnie przeszukanie heroska od rana, jak mogłem, czy pójście na jakiegoś heroska, czy Tytani i Kolosi wieczorem i to w sumie była cała moja gra. Coś tam troszkę awczenia na E2, ale no ja z tego wam nagrywać nie mam zamiaru, bo jest to bezsens, tak? Jak teraz nagrywam, to nagrywam dlatego, że jest po prostu pusty przelot. Jest po prostu mało, mało treści na kanale ostatnimi czasy i chcę po prostu wam nagrać filmik, żeby nie było tak, że dopiero filmik nagram za kilka dni, jak coś tam zmontuję, powiedzmy, z tego evenciku, który jest teraz. Dobra, spadamy stąd i lecimy sobie dalej za Atką. Kurde, no niby demonis jest. Dobra, podejdziemy sobie na tego demka. Pod odcinek podejdę. Normalnie ten demonis, powiem wam, pluję na niego totalnie. Nie dość, że żadnej skrzynki złapać nie mogę, to legi nie lotają, a jeśli nawet by lotały, to zawsze są klepane na łowcę i tropa, co mnie trochę denerwuje. Ale podejdziemy. Pod odcinek specjalnie podejdę. No, dobra. To chodźmy sobie jeszcze, tylko sprawdzimy jednego respa. No tutaj niestety Atali nie ma. I jakby ktoś zapytał, o właśnie, czemu biję te wiedźmy? To dlatego. Dla tych unikatów, które po prostu w obrzydliwie dużej ilości lotają. W obrzydliwie dużej. I teraz pytanie, czy ja mam tu tepka aktywnego za 29 minut? No super. No super, dobra. Niewiele mam tych kulek, ale już użyjemy tej kuleczki. Podlecimy na tego demonisa, co by szybciej być już tam na miejscu. No i cóż, moi drodzy widzowie, cóż ja wam chciałem powiedzieć? Cóż ja wam chciałem powiedzieć? Czy oni zbili tego dema? Nie, niemożliwe. Czekajcie. Nie, no nie zbili, no właśnie, to co chodzi? Nieważne. Dobra. Chyba jesteśmy ostatnią osobą, na którą tutaj grupa czekała. Spoko. Spoko, spoko. Bijemy to sobie w czterech, znowu w czterech. Jeśli ten typ znowu zaklepie legendę na fizyczne, tak jak przed chwilą zaklepał legendę z buty z brata, tak teraz zaklepie naszej na łowcę tropa, to będzie smutno. Nie, zaklepał na Magapala i mamy Kurde, piękny lot. Do łapania kulki i skrzynka. Złapane nic. Nice. Nice, po prostu... Cudo. Cudo, uwielbiam. Uwielbiam. Ech, dobra. Lecimy sobie dalej za tą Atalią. Widzicie, nienawidzę tego Herosa. Nienawidzę, a potrzebuję z niego tych skrzynek. Niestety nagle wszyscy zaczęli zbierać, więc też nie ma za bardzo od kogo kupić tych skrzynek. A ja nie mam tak czasu, żeby sobie pozwolić na to, żeby co godzinę, nie wiem, lecieć po respach tego demonisa. Także no niestety jestem skazany na to, że albo fartem znajdę rano, albo fartem złapię, albo fartem od kogoś kupię. Także potrzebujemy farta, którego niestety na razie nie mamy. Nie mamy również farta do czarującej Atalii, z której już mam ponad 320 bić. Bo wczoraj sprawdzałem, miałem wczoraj chyba 324 bicia. <clears throat> I dalej nie mam pierścienia. Co jest przykre, bo niestety, no jak wiecie, w trakcie eventu pierek nie raczył wpaść do mojej torby. Co też jest bardzo przykre. Bo sporo. O, jest i Atalka, fajnie. Bo sporo się namęczyłem, żeby tego tytana, jak i koloska tam dziabać. Ale no cóż, no niestety. Ważne, że chociaż te buty są z krytyczną osłoną. Ktoś mi pisał, że te buty są zdecydowanie gorsze od tych z fizyczną osłoną. Czy się zgodzę? Powiem tak. Może i są lepsze. No jeśli chodzi o wojownika, to porównując te dwie pary butów, no to jakby... No podwojata są na pewno lepsze, tak? No popatrzcie na statystyki. Te dają 1,5 KHP. <clears throat> SA mają takie samo. Tylko te dają 100 cech, te dają 200 siły. Te mają jakieś no 800 HP, te mają 1500 HP, te 200 przywracania. Te zamiast przywracania mają niszczenie energii. Jeśli chodzi o krytyka, to te w ogóle nie mają kryta. Te mają 1 ciosu krytycznego i 6 krytyka fizycznego. Także no te buty, jeśli chodzi po prostu pod profesję, to są lepsze, ale z racji, że ja bonusu jeszcze niestety krytycznej osłony nie mam z niczego innego, no to cóż. Dobra. Jak alto po atalce, tak ładnie napiszemy. Czy już minęło wystarczająco czasu? Minęło, dobra. Zaklepujemy pierek i klepiemy atalkę, klikamy F i mamy unikatową kulkę. Czyli znowu gówno. Czyli znowu gówno, którego pewnie nawet jeszcze nie złapię. Sprzedajemy sobie tu śmieci, ziób. Ok, 18 milionów do wsadzenia do depo. Spoko. No, tak jak mówiłem, nie złapałem nawet tamtego unikatu.
Tą postać zaraz sobie ustawimy na Ogra, ale jeszcze lognijmy sobie na Silvę i jeszcze na Władka. I moim łowcom 300 kopsniemy się do Ithan, bo trzeba będzie poprzerzucać znowu unikaty i herka. Do ulepszania, co tu jeszcze może stać? No właśnie tylko Władek z tego co ja biję, bo Furiona zbił Mexo, Seta zbili 3 minuty temu. No dobra, trzeba będzie przypilnować tych dwójek. No i gówno. No i dobra, moi drodzy widzowie, jesteśmy już tutaj na 300. Zakosiłem wszystkie itemy, które miałem w depo. Jeśli chodzi o ulepszanki, wszystko to wykorzystamy sobie zaraz do ulepszania. Jeszcze tylko logniemy na Silvę, logniemy na Władka, żeby już wszystko było zbite ładnie. I 6 E2 będzie na licznikach. 6 E2 będzie na licznikach, także bardzo w porządku. Jak tutaj błogo stoi, no zaraz się będzie kończyć, to sobie wrzucimy na przykład te właśnie tutaj, bo mamy tego, no jak widzicie, 99 aktualnie, więc sobie odpalmy to błogo. A czemu by nie? Może to błogo przyniesie jakieś małe szczęście i coś wpadnie. No tutaj wpadł unikat, także dobra, logamy na 300 i będziemy ulepszali. Zaraz zobaczymy, ile tutaj czego mamy. Głównie będziemy raczej pakować w hełm, bo jest on najbliżej do plus 5, więc właśnie te wszystkie unikaty, które nie są na przykład butami czy rękawicami, będziemy sobie ładowali w hełmik. Co tutaj się właśnie stało? Halo, tak proszę mi nie robić. O właśnie, tak. Tak proszę mi robić. Tak, tak, tak i tak. Wszystko się zgadza, wszystko się zgadza. Rękawice, pierścień, tu rękawice, orb, tarcza. Tak, tak, tak jest. Ok. I tu herka również. Wszyściutkie. Kurde, niby tą... Chociaż nie, nie mam już nic do ulepszania. Chociaż nie, tarczę na 300 mam do ulepszania. Ale to jeszcze tam na spokojnie. Nie śpieszy mi się tak z tymi tarczami na Wojku. Tak jak tutaj na przykład bym bardzo chciał już sobie poulepszać te itemki jak najszybciej. No trochę powpadało tych punktów. Zobaczymy, jak dzisiaj pójdzie z tych całych, z tego zbierania plonów. Zobaczymy to, bo coś mam przeczucie, że ta czapka wleci na plus 5. Jeszcze w trakcie tego eventu. No i później będziemy sobie oczywiście ładowali w drugą czapę Stanrota, którą mamy noszoną na Wojku. Przynajmniej taki jest na razie plan. Taki jest plan. No i dobrze, moi drodzy widzowie, lecimy sobie z dalszą częścią odcinka. To znaczy czas na tytanów, czas na kolosów, czas na piękne loty legendarne. Miejmy nadzieję.
Miejmy nadzieję, że coś nam dzisiaj pospada. Kurczy, dobra, odświeżmy sobie gierkę, bo coś tutaj jest 21, cyk, nawet 26 sekund po czasie. Chyba będziemy sobie klikać tą legendę. No, dodatek pokazuje dychę, jest dycha i mamy lot, o którym nie warto nic mówić. Przejdźmy sobie teraz na łowczynię wspomnień i tu będziemy sobie również zbierali prawdopodobnie dyszkę, bo ostatnio dużo osób przychodzi właśnie na łowczynię wspomnień. No i klikamy już chyba łowkę i ma... O Jezus, ale tragedia. <laughs> Ale tragedia. Same unikaty dzisiaj z łowki. Dramat. Ok, przechodzimy sobie tutaj tepkiem od razu pod lulka. I przechodzimy sobie na 210 tropiciela, więc przyzywacz. No i widzowie, tak sobie myślę dzisiaj, znaczy tak sobie myślę, tak będzie. Dzisiaj po zwykłych tytanach i kolosach będziemy sobie bili eventówki. Będziemy sobie bili eventówki. Jestem ciekawy, gdzie to się tutaj wchodzi na te eventówki. Czy tak samo jak wtedy obok Ithan, tam w Dolinie Ys chyba to było. Fajnie, jakby mi się załadowało. Jest, okej. A nie, w młynie Łany zbóż. Okej, właśnie, bo tu są chyba jakieś teleporty do odebrania. Jest. Okej, najsik, najsik. 3 tepki do łan... Spoko, ej, dobra, to muszę sobie to zaraz podbierać na wszystkich postaciach. Muszę sobie tam wszystko to na wszystkich postaciach podbierać. Zobaczymy, czy tutaj będę miał grupę na przyzy, bo póki co, jeśli chodzi o kolejkowanie legend, no to jestem tam drugi dopiero do zbrojki na Maga Tropa, więc mogę sumarycznie grupy nie dostać, bo ktoś dostanie, kto potrzebuje po prostu coś już, albo kto jest bliżej w kolejce, tak? Logiczne. Zobaczymy zaraz. Dobra, wow, szybko, szybko kliknięty przyzy, nawet nie zdążyłem złapać tego na nagrywkę, także XD. I przechodzimy sobie na 271 na Drakolisza, tak. No i podbieram sobie tepki przy okazji. Dobra widzowie, mamy pierwszą turę Draco. Ogólnie to spadło kufno, więc lecimy sobie już tutaj Łany zbóż. Hyc.
Ok. I teraz logamy sobie na drugą turę Draco. I zobaczymy, czy może tu będzie coś lepszego. Jakkolwiek. Mało w to wierzę. Mogłbym już przelogować. Byłbym wdzięczny. Jeszcze za grupkę bym... O, superancko. Superancko, elegancko. Lecimy sobie, lecimy, nie śpimy. Jeszcze sobie odbierzmy o kij, koksuwa. O, dostaliśmy drugie strzałki do tuni. Elegancko. Dobra, lecimy sobie do grzybka. I zobaczymy, co nam spadnie w tej turze Drakolisza. Jak na moje, nic nie spadnie. Mam nadzieję, że się pomylę, że zaskoczy Jupitera, że no uderzy mocno. Oczywiście wiadomo, jak Jupiter by chciał, żeby uderzyło. Jakim itemkiem. No, Jupiter by bardzo chciał. Tym bardziej, że Jupiter jest jedynym łowcą w tej grupie, więc no miejmy nadzieję, że w tej grupie właśnie spadnie pierek na łowcę. I zobaczmy, czy sprawdzi się to i czy będę mógł ulepszać sobie już kolejny element legendarnego ekwipunku. Zobaczmy. Nie. Nie uja. Nie uja. Lecimy sobie od razu tutaj pod chochoła. Ziup. I logamy sobie na trzeciego Drakoliszka dzisiaj. Na trzecie bicie Drakolisza Wojkiem i zobaczymy się już, jak będzie grupa skompletowana na miejscu. I cyk, klikamy sobie Draco po raz kolejny i po raz kolejny mamy cudowne gówno. Super. Kolejny tepek pod młynek i lecimy sobie na kruczki. I lecimy na kruczki. Powiem wam, widzowie, że jakby chociaż coś spadało z tych kolosów, z tych drakoliszy, jakby cokolwiek z tego dało się zrobić, to byłoby fajnie. Cokolwiek jakby pospadało właśnie, to byłoby naprawdę przyjemniacko, a tak? Słabiutko, no słabiutko, no nic nie leci z tych kolosów. Miejmy nadzieję, że się to zmieni. Jasne, czasami jest tak, no to jest duże RNG, tak, jakby no 100% RNG. Jeśli zdarzy się tak, że na przykład, nie wiem, jednej osobie tego samego dnia na trzech różnych postaciach wypadnie legenda, to będzie wielki płacz i narzekanie, że XD, czemu tylko tej osobie. No ale jakby fajnie by było, jakby cokolwiek spadało, jakby na odcinku jakaś legenda spadła, to by było fajne. Siup. I będziemy sobie bili pierwsze, <laughs> no nie, jeszcze gorzej. Może nie unikat, ale no najgorszy heroik, jaki mógł spaść. Strzały, które po prostu pójdą do tuni, nie? Ja cię, dobra. Hyc. Logamy sobie na 190.
I kolejna tura pięknego Lulukawa Bożego. No nie mogę powiedzieć, bo na 190 ostatnimi czasy oddał chyba 3 hera pod rząd. To było coś pięknego. I to były głównie bronie. Chyba było raz pierek i dwa razy broń. To było broń, pierek, broń. Chyba tak. No to powiem wam, że to jakby no spoko, tak? No bo brońkę sobie wrzuciłem w hełmik, bo oczywiście no jakby no nie potrzebuję ulepszać na razie żadnych broni. Więc sztos jak najbardziej. To było spoko. No i zobaczymy, co ta tura Lulukawa nam przyniesie. Odświeżmy sobie, zobaczmy, ile tutaj jest na mapie, bo chyba cały czas wchodzą. No, tak jakby weszli, w grupie jest dycha, na mapie jest 8. No nie wiem, nie wiem. Poczekamy chwilę. No i dobra, bijemy sobie drugą turę i mam... Kurde, znowu broń. Dobra, to jest spoko. To jest spoko. Ja to biorę w ciemno. Zostawiamy sobie tu kolejną postać i logamy na orliczkę. No i bijemy sobie, widzowie, orliczkę. Ma już 16%. Tutaj bez większych kłopotów. Na spokojnie będzie klikana. Zobaczmy, co nam tutaj z niej wypadnie. 4% i mamy unikat i heroik. Odpalmy sobie tutaj... Nie to, nie to, nie, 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 nie. Tutaj ten darmowy teleporcik. I logamy na 300 zbić kukiełki. Tak jest. Ustawiamy się tutaj, ziup, i czekamy na piękną grupkę. I pierwsze bicie, moi drodzy widzowie, mamy unikatowy hełm. Co ważne, jest to hełm. Szkoda, że unikat, ale ważne, że jest to hełmik. Dobra, pakujemy się tutaj od razu na drugą baśkę, na drugie bićko, bo no important jest to, żeby teraz pokazać wam, widzowie, jak to wygląda. Tak to wygląda. Kukiełka, ho ho, 300 level, kolos. Oczywiście poziom mistrzowski sobie wybraliśmy tutaj. Przełóżmy sobie ten teleporcik tutaj, albo nie, dobra, niech będzie w tej pierwszej torbie tutaj. To sobie wrzućmy tu, pójdzie do przepalarki na hełmik. Swoją drogą, tą czapę Stanrota też będę ulepszał, ale to dopiero za jakiś czas. Najpierw tamtą ulepszę, dopiero później zajmę się tą, bo oczywiście, kurde, no jakby czemu nie? Warto jest to ulepszyć, bo odda. Moim zdaniem odda. I zobaczmy, czy odda to bicie kolosa Chochoła. No z poprzedniego tego całego eventu, mini eventu z tymi chochołami, no niestety żadnej legendy nie udało mi się zdobyć.
Zobaczymy, czy zmieni się to tym razem. Bijemy i mamy... Cóż mamy? Heroiczne buty na 300. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Oj, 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 czekajcie. No najmniej się ucieszę, że tak powiem, widzowie, ze zbrojek. Ze zbrojek, tak? No bo zbrojkę już mam na plus 5. No i teraz, widzowie, tura na 2, 7, 1 levelu i mamy znowu hełmik, znowu unikatowy. No niestety unikatowy. Przechodzimy sobie na 210. 210, 190, no i na koniec jeszcze pewnie zbijemy sobie to 6-4 jakoś, tak? Jeszcze pewnie sobie zbijemy to 6-4. Ale póki co czekamy tu na pełną grupkę. No i pykens cykens, widzowie, zobaczmy, 210. Czy 210 będzie szczęśliwym przedziałem i czy 210 odda? Zobaczmy. Zobaczmy, co się wydarzy. Co się wydarzy tu. Hoho 244 level w ogóle, bo tu mamy 244 jednego. Więc to może być trochę ciężkie, bo no on tutaj może zrobić lekkie kłopoty Najmana. Dobra, ja tu klikam F-kę. No, przez tego jednego łowcę 244, znaczy teraz pytanie, czy przez tego łowcę 244 lot dla każdego z nas standaryzuje się na 244, czy każdy mimo wszystko, nieważne od wysokości levela tego kolosa, dostanie lot na swój poziom. Poziom, więc zostanie dobyście swoich partnerów. No to czysto teoretycznie powinny być loty na 244. Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje. W ogóle to są jakieś questy, jakieś 7 questów jest eventowych. Nie wiem. Może się znajdzie czas, żeby zrobić je. Zobaczymy, jakie będą nagrody. Na jednej postaci pewnie zrobię. Jeśli będzie coś wartościowego, no to zobaczymy. Może zrobi się na większej ilości. No i pytanie, co nam odda Chocheł? Chocheł oddał nam unikatowy pierek na 206, czyli scam totalny i nie opłaca się tego w ten sposób mieszać. Nie opłaca się. Logamy na 190 i czekamy na grupkę na 190. No i dobra, chyba będziemy już tutaj bić tego chochołca. 200 level. 200 level, tu mamy jakiegoś 167, 167, a tu 200 ten ma. Dlatego ma 200. No chyba bijemy, chyba to bijemy. Potężna grupa. Ja bym tu kliknął F-kę raczej. No i tak to zrobię właśnie. Nie wziąłem dwuręki, bo pewnie na 190 wypadałoby, żeby ktoś to sumarycznie tankował, więc fajnie było, jakbym ja to uderzył, ale No cóż. No cóż. Dobra, bijemy sobie. Zajdzie i tak na spokojnie, to akurat nie ma się co bać. Tak mi się przynajmniej wydaje. No i miejmy nadzieję, że kurde wyleci coś solidnego w końcu. No ja tak mówię, mówię, no żeby poddymić, żeby ten no gówno tam sosrane i obrzygane, unikat jakiś. Tyle dobrze, że znowu hełm, nie? To jest jedyny pozytywny aspekt tego, że to był hełm. No i drodzy widzowie, bijemy sobie teraz to na przedziale 6-4. Pięcioosobowym składem. Jak powiedział Wodo, easy. No to go słuchamy. No i rzeczywiście jest kurde w sumie easy. Zobaczymy, czy tutaj ogłuch siądzie. Hyc, siadł ogłuch, 50%, tutaj 50%. Zaraz powinien dostać jakiegoś leka i dostał. Dajemy sobie kolejnego niszczyciela. Czy on ma jeszcze jakiśkolwiek pancerz? Chyba nie. No nie bardzo. Tu kolejny ogłuch by przydał się, jednak tego ogłucha nie ma, 25%. I jeśli lega wypadnie z tego niskiego przedziału, to ja po prostu śmiechnę. Otóż nie, wypadło jedno hero tylko, także słabiutko. Dzisiaj, no cóż, trzeba to powiedzieć wprost. Kolosi, tytani i kolosi eventowi dali dupy. Po prostu, najzwyczajniej w świecie dali dupy. Idę sobie przerzucić teraz wszystkie te unikaty hera do depozytu i jeszcze troszkę poulepszamy eku na tym moim 300. Dobra widzowie, cyk, odpalamy tutaj piękne błogo. O i proszę, kolejny unikacik do kolekcji, zbijamy sobie secika. Tutaj już rozstawiamy się powoli naszymi postaciami. Ogr jest za minutkę, to zostawiamy. Dobra, 271, możemy jeszcze się kamyczkiem kopsnąć na szybkości. Możemy się kopsnąć na Silwę. Okej, hyc. Zobaczymy, czy stoi. Jest i Silva. Superancko. 18 minut bogo, ile to trwa w ogóle? Chyba godzinę, nie? Tak, godzinę, dobra, luzik. Okej, zbijamy sobie. Dobra, i teraz możemy sobie 190 na ogrze ustawić. I moi drodzy. Tutaj sobie to odłóżmy, tu tak, tak, hyc, na ogra. Zaraz powinien się tu pojawić, za 10 sekund jest rzekomo. Także sobie poczekamy. I lecimy sobie na 300. I lecimy na 300 i sobie poulepszamy, bo mamy ponad 50 itemków do wpakowania. Także no troszkę tego jest. Troszkę tego jest. Będzie spoko ulepszanko jakieś. No i wpakujemy sobie właśnie te itemki, które polotaliśmy dzisiaj. W sensie no te unikatowe pierki, które mi spadły, to oczywiście zostają w depozycie. No bo szkoda mi je spalić takich itemków, które no jednak dają więcej tych punktów na itemki, które no tych punktów tyle nam nie przyjmą. Tak, dobra. Logamy na 300. Znaczy, mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi.
Logamy na 300 i mamy tutaj to. Dobra, wiecie co, wyrzućmy sobie tą tarczę na chwilkę. Weźmy hełm i wpakujmy sobie w tą czapę na razie. W sumie byle co. A właśnie, bo tu jest jeszcze naszyjnik jakiś. Dobra, wpakujmy te hełmy, to i to. To też wpakujmy. Na razie same unikaty powrzucamy tutaj. Dobra, to podnosimy sobie tą tarczkę. To. Jeszcze tu miałem troszkę, dobra. Te pierki też tam walniemy już, to też, to są łapki, to zostawiamy. Okej, no trochę tu wskoczyło i teraz pakujemy sobie herka. Mamy tutaj tarczę, mamy tu kuszę, mamy tu bronię. Buty nie, buty nie, buty nie, przepraszam. Mamy tą czapkę, mamy te unikaty. No kurde, powiem wam, że troszkę tego tu wpadło. Jeszcze tu jest ta tarcza 27 tysięcy. Spoko, jeszcze tą broń sobie tu wrzućmy. Okej, ten naszyjnik trzeba odłożyć do depo i teraz tak, to sobie zakładamy. Budki. I teraz budki. Jak to wygląda? Mamy budki, budki i ile nam to da? No kurde, daje troszkę. No troszkę daje. Fajnie, fajnie. No zobaczyłoby się, ile legendarne by dały na tej 300. To by ładnie oddało. Dobra, teraz łapki wszystkie wpakujmy. A, jeszcze tu są buty. No tutaj do tego plus 2 jeszcze troszkę brakuje, cholercia. Dobra, jeszcze to i te kapcie tu wpakujmy. Plus 500. Zawsze, zawsze spoczko. Dobra. Wpakuję sobie ten unikatowy naszyjnik do depozytu. No i co widzowie, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Przepraszam, że kilka dni nie było tych odcinków, ale no jednak nie chcę wam wrzucać jakby codziennie tego samego, jakby, no bo mógłbym tak codziennie wrzucać praktycznie to samo, czyli przelot po kolosach, tytanach i Azda, i elo. Ale szczerze, to nawet mi nie chce się tego tak nagrywać. No nic, postaram się nagrać wam coś jeszcze dzisiaj, jutro, a póki co trzymajcie się, do zobaczonka. Cześć, cześć.